Hmm, mogę przysiąc, że punkt był wroga. Hech, no dobra, pora wracać. A! Ha! Hu! Hadzia! Grzeczny chłopiec.
Hej!
Hej!
Co u ciebie?
Widziałeś, co zrobiłem?
Nie, nie.
E, on chciał mi zadźgać i ja zrobiłem unik, spoliczkowałem go, dźgnąłem i teraz zdycha.
<laughs> O tak, zrobiłeś kontratak.
Tak!
Dobra robota.
Ło, stary!
Co, to było wielkie wyzwanie, nie?
Tylko najlepsi potrafią tak robić.
Nie, wystarczy wcisnąć przycisk, to nie trudne.
Nie, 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 przyciski. Wcisnąć przyciski.
Masz na myśli przycisk?
Przyciski!
Nie, ty nie mogłeś...
Tak!
Nie!
Nie, posłuchaj mnie. Oni lecą na ciebie, ty wciskasz wszystkie przyciski, jak szybko potrafisz, kontratak nożem i bum! Masz fraga.
Nie wszystkie przyciski.
Tak.
Chcę ci to wytłumaczyć.
Chcę ci wytłumaczyć, że zrobiłem to.
Ta, ja wiem, że to zrobiłeś, ale wciskając wszystkie klawisze wcisnąłeś ten jebany od noża. I to właśnie nazywa się kontratak.
Gdyby to był jeden przycisk, każdy mógłby tak zrobić.
Ale każdy może to zrobić!
Nope.
Tak, przecież to dziecinnie proste.
Nie, to jest kurwa trudne, no.
Wcale, że nie. Kontratak jest cholernie prosty.
Uhu!
Woohoo! Zamknij ryj!
Okej.
Chodźmy przejąć ten punkt.
Okay. O, stary, jesteś zazdrosny, spójrz na siebie.
Zazdrosny?
Ociekasz zazdrością.
Raczej ty ociekasz debilizmem.
Chcesz przyjąć punkt, czy nie?
Tak, kurwa, chcę przejąć ten punkt.
Szczerze, wydaje mi się, że nie wiesz, jak zrobić kontratak i to cię boli.
Wiem, jak zrobić ten jebany kontratak, wystarczy wcisnąć pierdolony przycisk. Przestań robić teabaga.
Czemu?
Ponieważ to wkurwia przeciwników?
Nope.
Dlaczego to robisz?
On został wyznaczony do T-Baga.
Świetnie, ale on już zniknął, nie ma go tu.
Ta, ale krew nadal tu jest.
E, e, e.
I jego broń.
Więc ty teabagujesz jego krew i broń?
Tak, kurwa! T-Baguje jego krew i broń! Dobrze wiesz, co mam na myśli.
I będziesz to robić cały dzień, ta?
Ta.
Możemy iść przejąć ten punkt?
Poczekaj, jeszcze dwa razy.
Raz, dwa.
Hmm, dobra, do roboty. Ha! Hu! I brzuch! Czy ty to widziałeś? Przyciski! W chuj przycisków!
Przycisk! Nie, wcisnąłeś jeden przycisk!
Wiesz co, idź beze mnie, mam tu robotę do wykonania.
Ah.
Dip, dip, potato chip! Dip, dip, potato chip!